Cześć wszystkim. Chciałem Wam pokazać oświetlenie do tego krewetkarium, które tutaj właśnie widzicie. No jak widzicie, jest to kostka 30 litrów. Aktualnie mam problemy z glonami, które mi się tutaj zalęgły, no ale walczę z tym. Staram się walczyć na bieżąco. W tym momencie, jak widzicie, akwarium jest oświetlone standardową świetlówką, która jest dołączona do zestawu. Mówię świetlówka, nie LEDy, bo są dwie wersje, teraz już większość ma LEDy. To jest jeszcze ta starsza wersja ze świetlówką. I to jest świetlówka 11 W, już nie sprawdzę. Tak, to jest świetlówka 11W. Tutaj mam zrobioną taką płytę, jak pamiętacie z poprzednich filmów. Też na tym jest 11 W. Pokażę Wam teraz, jaka jest różnica. W tym momencie widzicie oświetlenie 11 W, świetlówka Aquaela. Poprzesłałem ją trochę w różne miejsca, żebyście widzieli, jakie jest natężenie światła. Załóżmy, że powiedzmy świetlówka teraz jest w tym momencie na samym środku akwarium. Oświetlenie wygląda w ten sposób. Dobra, podmienię oświetlenie. W tym momencie natomiast teraz macie oświetlenie przy użyciu LEDów. Jak widać, różnica jest dość, dość znacząca. Tutaj też poprzesuwam to oświetlenie w lewo, w prawo. Tu jak widzicie, w tym przypadku nie ma to aż tak dużego znaczenia, bo jest to dość szeroka belka, która dość mocno na boki promieniuje, więc daje sobie spokojnie, jak widać, radę. Jeszcze muszę do tej belki, <coughs> przepraszam, dokleić tylko, znaczy nawet nie tyle do belki, co do samej góry akwarium. Muszę dokleić pasek, gdyż po prostu no, mocno to bije po oczach. Natomiast jeśli chodzi o akwarium, no zobaczymy. No tutaj jak widać, jak widzicie, mały heniek jest wsadzony. Aktualnie dopadły go te nieszczęsne krasnorosty. Zobaczymy, może się je uda przewalczyć. Już ostatnio zmniejszyłem ilość światła, teraz będę podawał karbo. Zobaczymy, czy się to uda. Także jeszcze raz Wam pokażę, jak wygląda 11 W z LEDów. Tu macie teraz. A w tym momencie jest 11 W ze świetlówki.
No jak widzicie, no, różnica jest dość mocna, zarówno jeśli chodzi o barwę światła, jak i o samo jego natężenie. Może to tak nie do końca widać na filmie, natomiast musicie mi uwierzyć na słowo, że różnica jest bardzo duża. Spróbuję zrobić to trochę inaczej. Teraz mam obydwa światła ustawione przy boku, jedno przy jednym, drugie przy drugim. Włączę teraz LEDy. Teraz są LEDy. Teraz macie oświetlenie z jarzeniówki. LEDy i jarzeniówka. Aktualnie jeszcze to oświetlenie LEDowe muszę dokończyć. Większość już jest zrobiona. No ale to już będą takie rzeczy kosmetyczne, które już nie wpłyną na sam wygląd obudowy. Zobaczymy. No, oświetlenie w tym momencie jest około 4 cm. Te LEDy są około 4 cm nad wodą. Zobaczymy, jak się to będzie sprawowało, jak się to będzie sprawdzało, jeśli chodzi o wilgoć. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Także dzięki za obejrzenie. Zapraszam do obejrzenia innych filmów i do zasubskrybowania kanału. Trzymajcie się.